Dzień dobry wam wszystkim bardzo serdecznie, jestem pawlinson dziewięćdziesiąt sześć, a to jest kolejny film na kanale. Czy wiedziałeś, że istnieje możliwość zdobycia polskiego cudzysłowa? Dziś przedstawię wam, jak zdobyłem polski cudzysłów i jak zastosowałem, aby był łatwo dostępny. Na pewno wielu z was zauważyło, że w nazwach wielu moich filmów znajduje się polski cudzysłów. Jednym ze sposobów było wpisanie go w Wordzie pakietu Microsoft Office, przytrzymując jeden z shiftów i klikając dwa razy klawisz cudzysłowa. Teraz odpowiednio zaznaczając mogę skopiować ten cudzysłów. Zwykle wykonuję tę operację odpowiednią kombinacją klawiszy, jednak na potrzeby filmu, żeby było widać, to kopiuję w ten sposób. Skopiowany cudzysłów można wkleić do nazw plików i do programów, w których normalne wpisanie jest niemożliwe. Polskiego cudzysłowu nie można również wpisywać w wyszukiwarce przeglądarki. Jak widać, nie można wpisać z klawiatury cudzysłowu, jedynie wklejając wcześniej skopiowany. W treści notatnika również domyślny cudzysłów, jaki można wpisać, to cudzysłów programowy. Jednak polski cudzysłów można również wkleić. Polski cudzysłów w nazwie pliku szybko mogę skopiować. Z nazwy jednego ze swoich filmów na YouTube również mogę skopiować polski cudzysłów, by następnie wkleić go do nazwy jakiegoś pliku. Tak naprawdę wystarczy jeden plik z polskim cudzysłowem w nazwie lub filmik na YouTube z polskim cudzysłowem w nazwie, aby móc go skopiować i używać w swoich nazwach. Dlatego te inne pliki już się nie przydadzą. Podsumowując, aby zdobyć pierwszy polski cudzysłów, posłużyłem się funkcją w Wordzie z pakietu Microsoft Office. Od kiedy zacząłem stosować w niektórych filmach na YouTube polskie cudzysłowa, stały się one dostępne dla każdego, kto skopiuje je z nazwy filmu. Pod tym filmem również będzie cudzysłów w nazwie. W końcu tego dotyczy film. A przy okazji ten film jest ostatnim filmem przed świętami wielkanocnymi. Życzę wam wszystkim wesołych świąt. Pozdrawiam i już dziś zapraszam do kolejnych filmów na kanale w następnym tygodniu i jednocześnie w następnym miesiącu. Padoberek!